Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj szybkie takie łowienie gruntowe. Chwilę sobie połowimy, może coś wpadnie, może nie. Zobaczymy. Dzisiaj jesteśmy z moim bratem.
Siema.
No i co? Ja będę łowić sobie na ringersa i małą kuleczkę 6 mm. I zobaczymy, czy coś wpadnie. Także no, ja rozkładam, zarzucam wędkę i widzimy się za chwilę. Dobra, wędeczki zarzucone. Czekamy na branie. Dzisiaj jedna wędeczka. Federek. Tu mojego brata obok. Czekamy, może coś padnie. Haczyk mam chyba 14, malutki. Zobaczymy, czy taki będzie odpowiedni. Chcę te mniejsze rybki też sobie połapać. Co? Czekamy. Widzowie, mój brat złowił karasia na spławika, zapomniałem go nagrać. Dopiero teraz jeszcze że tego nie nagrałem, już go wypuściłem. Tutaj przy brzegu na spławiczek. Na dwa białe rybaczki.
A ty też prędzej na spławik łapałeś?
Tak, ale nie było odbrania. <clears throat> Może jeszcze coś padnie. Teraz przerzucę sobie chyba gruntem tak pod tamte belki. Może coś padnie. Mój brat gdzieś tam ma tak dalej.
Koło tego krzaczka małego.
A koło tamtego krzaczka, ja mam gdzieś tam na otwartej wodzie, na środku. Mój brat na spławiczku branie ma.
No. Na razie jest trochę.
Tam zgubię. No, teraz przestało tak skubać.
No, coś tam skubie. Takie małe, duże.
No, mam nadzieję, że jeszcze coś padnie oprócz tego karasia.
Ja też myślę, że coś by mogło wpaść.
Teraz widzowie będzie długa przerwa od nagrywania. Znaczy długa, około tydzień. Pewnie znajdziecie to wstawię dopiero odcinek tak za półtora tygodnia. Około. O kurde, ale widzę, że tam zamuliło przy brzegu, tam jakaś ryba, patrz. Przy brzegu tam. Mój brat może mnie nagra, a ja sobie przerzucę wędkę.
Dobra.
O, widzę tam dalej tak, takie bobelki idą w wodzie, tam spróbuję zarzucić, pewnie tego nie widać.
Dobra.
O. I czekamy na rybkę.
Pięknie rzucone.
Tylko odłożę się jeszcze tu.
Mój cel na dzisiaj to złapać jakiegoś ładnego karpia lub lina.
No karpiki nawet fajnie tu walczą nad stawem.
No.
Zaraz.
Chciałabym właśnie coś, żeby walczyło. Najlepiej jakby to była ryba z gruntu. Bo na spławik wątpię, że coś większego złapie, ale na spławik też łapie dużo linów. Także zło.
No. I może widzimy się przy kolejnym braniu. Widzę, mój brat ładny odjazd miał. Zaciął, niestety ryby już nie było. Szybko zebrała robaki i odpłynęła. Mi się wydaje, że taki karpik pewnie nieduży. Albo coś, karaś. Nie wiadomo. Że to, czekamy na kolejne branie. Mój brat poszedł tam zestaw sobie włożyć do wody i przyjść. O, idzie. Także co? Czekamy na kolejną rybkę. Dobra, na razie nic jeszcze nie złapaliśmy. Siedzimy, mój brat tam jakieś branie ma co chwilę. Raz z gruntu, raz na spławik. Ja na razie nic. No to na kulki też łapię, teraz zarzuciłem na robaki. Zobaczę. Może coś wpadnie jeszcze. No i co? Czekamy. Widzowie, kolejnej ryby zapomniałem nagrać. Tym razem złowiłem karasia znowu. Ja cię. Jakiego mam pecha. Znowu zapomniałem, bo telefon miałem obok w cieniu. Ja sobie tak siedzę. A ogólnie to i tak na kuleczkę wziął mały karaś. Na kuleczkę i dwa białe robaczki. Ale nie na kulkę, tylko na... Czekajcie, jak to się nazywało? Nie pamiętam już, a to już na początku wam mówiłem, że no. Branie strasznie lekkie. Przyzwijałem, tylko chciałem zwinąć i siedział już. Także no. Lipa, że żadnej ryby nie pokazałem. Teraz już chcę pokazać kolejną. Widzowie, właśnie takie branie miałem. Dwa razy tak puknęło. Czekamy, zaraz zatnę, bo to pewnie znowu jakiś karaś.
No, czekamy. A znowu coś tam puka. Czekajcie, nie wiem, czy szczytówka będzie widać. Chyba nie. Bo gdzieś tam mam szczytóweczkę. Nie, ja nawet nie widzę. Że co, ja może teraz zatnę. Słuchajcie. Nie, ryby nie ma. Zarzucam dalej. Dobra. Może jeszcze coś wpadnie. Także czekamy. Dobra, widzowie. Takiego karasia ładnego złowiłem. No. Waftersa, czy jak tam się nazywa. Taką kuleczkę. 6 mm, malutką.
Ładny karaś.
Smak czekolada pomarańcza. O taki. Ale jakie miał mocne branie, widzowie.
Śliczny. No bardzo.
Już długo nie złowiłem takiego karasia. Czy ostatnio złowiłem, ale troszkę mniejszego.
No. Śliczny.
Na sens są to ładne nawet karasiki ponad kilogram. Pokaż jeszcze. I karaś leci do wody. O, popłynął sobie. Także co, czekamy na kolejną rybkę. Dobra widzowie, to już chyba będzie o tyle z tego filmu. Ponieważ właśnie jadę do mojej babci na 5 dni i dopiero tak za ponad tydzień nagram odcinek. Także co? Już się nic nie wzięło tam. A, jeszcze jedno ładne branie miałem, ale to już z tego nie nagrałem. Mój brat chciał mnie nagrać, ale już po braniu, także to. Widzimy się w kolejnym odcinku i siemka.